Witajcie, kochani. Dziś, co za niespodzianka pozytywna, jest akt oskarżenia wobec Mariusza Błaszczaka i Sławomira Cenckiewicza. Mariusz Błaszczak to były minister obrony narodowej, więc absolutny top of the top odpowiedzialnych za bezpieczeństwo państwa polityków, a Sławomir Cenckiewicz, obecny szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, ciągle bez poświadczenia do informacji niejawnych. Prokuratura zarzuca im ujawnianie tajnych dokumentów dotyczących obronności państwa, co jest ewidentnym działaniem na szkodę Polski. Jak napisał dziś rzecznik rządu Adam Szłapka, nie da się tego obronić. Oczywiście, że tak powinna zawsze wyglądać wzorowa praca polskiej prokuratury. Drobiazgowe śledztwo szybko zakończone aktem oskarżenia. Zobaczymy, czy na wysokości zadania stanie też sąd i wymiar sprawiedliwości. No i teraz przypominam, że Sławomir Cenckiewicz, głównego przestępstwa miał się dopuścić Mariusz Błaszczak, a Sławomir Cenckiewicz i inne osoby miały mu popełnienie tego przestępstwa ułatwić. Przypomnę tylko, że Sławomir Cenckiewicz powołany przez Karola Nawrockiego, który fatalnie zaczął prezydenturę. Ja tylko przypomnę, że mam problem z nazywaniem Nawrockiego prezydentem, bo ciągle nie wiem, ile dostał głosów. Ciągle nie wiem, kto ile dostał głosów w, tym, w tych wyborach i dlaczego właściwie, na podstawie czego mam uważać, że Nawrocki wygrał wybory prezydenckie w Polsce. I będę to powtarzać często, bo nadal nie mieści mi się w głowie, że miała miejsce taka sytuacja. Przypominam, że obecnie profesor Sławomir Cenckiewicz nie ma dostępu jako szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego do informacji niejawnych. Przypominam, że w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku cofnięto mu takie poświadczenie bezpieczeństwa. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli całkiem niedawno, Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił tę decyzję, ale wyrok jest nieprawomocny, bo K P R M złożyło skargę kasacyjną do Naczelnego Sądu Administracyjnego i do czasu prawomocnego rozstrzygnięcia sprawy Cenckiewicz formalnie pozostaje bez dostępu do tajemnic państwowych, nie tylko polskich, ale także NATO i Unii Europejskiej. Dość kuriozalne jest w tym kontekście powołanie Cenckiewicza na szefa B B N-u, zważywszy na to, że szef B B N-u zajmuje się doradztwem dotyczącym bezpieczeństwa, ale w ogóle B B N to jest urząd, który wspiera prezydenta R P i doradza mu w sprawach obronności państwa, a nawet wykonuje jego zadania w tym zakresie i musi do dobrego wykonywania swoich zadań dysponować niejawnymi informacjami dotyczącymi Bezpieczeństwa. Zajmuje się analizowaniem zagrożeń, opracowywaniem strategicznych dokumentów, opiniowaniem planów dotyczących bezpieczeństwa Polski i sił zbrojnych i współpracą z innymi organami państwa w zakresie bezpieczeństwa narodowego. I teraz pytanie, czy ktoś, kto nie tylko nie ma dostępu do informacji niejawnych, ale także, jak się okazuje, jest oskarżony o zagrożenie swoimi działaniami, sprowadzenie zagrożenia dla bezpieczeństwa Polski, powinien pełnić tę funkcję. No, odpowiedź wydaje się oczywista: nie. Człowiek, wokół którego jest tyle kontrowersji, nawet niezależnie od tego, co orzeknie sąd, jest pytanie, czy w dobie realnego prowadzenia przez Polskę wojny hybrydowej i zagrożenia ze strony Rosji, nie tylko wojną informacyjną i dezinformacją, dezintegracją, ale także realnym atakiem ze strony Rosji, no pytanie, czy nie można w całej Polsce, w czterdziestomilionowym kraju, znaleźć osoby, która może godnie wypełnić, no właśnie, sobą taki urząd, tak ważny. PiS już oczywiście ruszył wraz ze swoimi akolitami w narrację, że to zemsta, aczkolwiek nie przejmowałabym się tym w ogóle, bo oni są w gruncie rzeczy bardzo przewidywalni i mówią ciągle to samo i tym się absolutnie nie wolno przejmować. Trzeba robić swoje. Ciekawa to informacja na początek vloga, zwłaszcza że dziś chciałam powiedzieć także po trosze o nieudolności informacyjnej, która mnie bulwersuje, bo zapłacimy za nią wszyscy, Koalicji Obywatelskiej. No ale dobra, zaczynamy od tej informacji. Czas start. Jest tyle tematów, którymi PiS przegrywa, a mimo to narzuca narrację. Właściwie jeśli spojrzeć na fakty, Koalicja Obywatelska mimo kłótni, mimo animozji we własnym obozie i mimo wielu wpadek, które są czysto powierzchowne, tylko wizerunkowe, jak spojrzeć na realnie zrobioną pracę, to robi robotę, to dowozi niezwykle ważne rzeczy. Dowiozła miliardy dofinansowania z Unii Europejskiej, co zablokował PiS. Dowozi mimo wszystko, chociaż za wolno, naprawę praworządności. Dowozi inwestycje, dowozi wielkie programy gospodarcze i dofinansowania różnych projektów. PiS ma tylko afery, wpadki i przeszkadza. I to jest niesamowite, że mimo tego PiS nadal narzuca narrację i ja w ogóle nie mogę tego zdzierżyć. Począwszy od takich najmniejszych informacji, które się codziennie pojawiają, typu um, Morgenstern podał dzisiaj na X-ie. Czy wiecie, że górnik, który zawarł związek małżeński, może zaciągnąć jednorazową pożyczkę na zagospodarowanie do stu tysięcy złotych, a następnie ta pożyczka, ten dług zostanie mu umorzony po pięciu latach pracy? Bo ja nie wiedziałam. Wy tak macie w swojej pracy? Kto tak w ogóle ma? Poza księżmi, którzy po prostu dostają nieruchomości i obsługę w postaci gosposi za darmo i żyją sobie za friko, za pieniądze podatników także. Chyba nikt tak nie ma. Nie znam grup bardziej uprzywilejowanych niż górnicy i księża i, i nie wiecie tego. Czy wiecie, że funkcjonariusze, to z kolei podał Adam Szłapka, Republika T V, tak powiedział Szłapka, i brat Ziobry, ministra Ziobry, dostali miliony złotych. Brat Ziobry sześć milionów, a funkcjonariusze telewizji Republika ponad milion złotych za pracę, której nie wykonali, bo mają zero wizyt w biurze, zero logowań w systemie i teraz oni wszyscy chcą, żeby za sprawą weta Karola Nawrockiego Polacy płacili więcej za prąd. Oni, którzy wzięli tyle z waszych podatków. To są tematy pierwsze z brzegu. A spójrzcie, jak entuzjastycznie politycy PiSu zareagowali na weto Nawrockiego, które oznacza podwyżki dla wszystkich Polaków. Oni się cieszą. Oni w ogóle nie mają problemu z tym, że będziecie mieli wyższy prąd. Nawrocki zaczął fatalnie. Nie było go w Waszyngtonie. Powołuje ludzi takich jak Cenckiewicz, często bez wymaganych kompetencji i stanowiących zagrożenie dla bezpieczeństwa Polski albo bardzo kontrowersyjnych i dyskusyjnych z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski i będziemy przez niego mieli drogi prąd, bo jest przeciwny taniej energii. I co z tego, że wetując ustawę rządową za chwilę złożył swoją, która w przeciwieństwie do rządowej po pierwsze jest gorsza, a po drugie nie ma szans być przegłosowana. Przez niego mamy, będziemy mieli drogi prąd. Ale kupił sobie samochód za dwa miliony. Dlatego ma rację Roman Giertych, który mówi, że teraz powinno się zrobić nowelizację budżetu i obciąć Nawrockiemu budżet kancelarii prezydenta, bo po prostu ten gość nie powinien mieć, moim zdaniem, złamanego grosza na takie rzeczy, na swoją kancelarię, kiedy zapewnia, gwarantuje Polakom drogi prąd w sytuacji gospodarczej, jaką mamy. Ale PiS się tak podkłada, tak strasznie się podkłada i nie mogę patrzeć na to, jak Koalicja Obywatelska nie korzysta z okazji, żeby tych autokratów medialnie dobić. Tak bardzo mi brakuje medialnej ofensywy, ataku premiera, rządu i większości parlamentarnej. Ponieważ to jest chyba pierwsza sytuacja na świecie, kiedy autokraci i populiści się tak podkładają, bo oni wbrew obiegowej opinii wcale nie są sprawni. Oni się podkładają, można by w nich walić jak w bęben. I nie trzeba by wymyślać tematów tak jak oni często to robią. Tematy leżą na ulicy. A K O nie korzysta. A K O po prostu siedzi cicho. I muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę coś dużo więcej niż bierność. To jest skrajna nieudolność, to jest skrajne lenistwo. I co gorsza, to jest nieprofesjonalizm, to jest brak kompetencji. Bo my płacimy im za to, żeby byli sprawczy. My ich wybraliśmy nie dlatego, żeby byli królami i cesarzami Polski, tylko my, wyborcy, w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wybraliśmy tych ludzi, żeby załatwili dla nas pewne sprawy i oni ich nie załatwiają. A nawet tam, gdzie PiS P R-owo się podkłada, nie korzystają z okazji. Gdyby tak działali w firmie, to zostaliby zwolnieni. Zostaliby zwolnieni dyscyplinarnie. Bez żadnego wypowiedzenia i bez żadnej odprawy. To jest po prostu niewidzia-, niebywałe. Ja nie widziałam w historii polityki, nie tylko polskiej, ale w ogóle w historii jakiejkolwiek polityki, żeby ktoś tak bardzo nie wykorzystał rażących wpadek, niekompetencji, a nawet przestępstw i afer przeciwnika. No i zadaję już sobie pytanie, czy ta bierność jest przypadkowa. Napisałam o tym tekst do na temat, kto chce bardziej zgłębić, to zachęcam. Czy zaczynam się już zastanawiać, czy Koalicja Obywatelska jest naprawdę tak obficie obsadzona kretami z PiSu, że aż sparaliżowali koalicję od wewnątrz, no ale nie chce mi się wierzyć, że sparaliżowali premiera Tuska, który też robi niezbędne minimum, bo po, nie wiem, półtorarocznym przypominaniu mu oczywistej oczywistości zatrudnił rzecznika rządu, ale to jest minimum, on na tym poprzestał. Tymczasem, dokładnie tak jak robi PiS i dobrze robi w tym wymiarze, Koalicja Obywatelska powinna zatrudnić bardzo drogą, bardzo dobrą i bardzo profesjonalną firmę zajmującą się P R-em politycznym. Inaczej, nawet nie P R-em, marketingiem politycznym.
Zwłaszcza w digitalu, w social mediach, w internecie, ponieważ na tym dzisiaj polega tłumaczenie opinii publicznej, co się robi. I bez tego nic się nie liczy. W tej chwili wygrywa się narracją, opowieścią, odpowiednim opowiedzeniem ludziom, wytłumaczeniem ludziom, co się robi, ale też interakcjami z ludźmi. Jeżeli tego nie będzie, no to to się po prostu nie wygra. My się wszyscy już złośliwie zastanawiamy, dlaczego K O nic nie robi. Złośliwie, ale prawdziwie, bo sarkazm, ironia i złośliwość przecież nie wykluczają prawdy. Być może z powodu tego, że tak bardzo krzyczeli, że PiS obsadza, nie wiem, swoimi ludźmi spółki Skarbu Państwa, a sami nie robią konkursów i poobsadzali swoimi ludźmi spółki Skarbu Państwa, żenująco bez konkursów, traktując je jako synekury polityczne, czyli dokładnie to, co robił PiS. Chociaż gdy PiS to robił, to oczywiście krzyczeli jak zwierzaki po prostu obdzierane ze skóry. I naprawdę już parę razy byłam bliska powiedzenia, że, że wszyscy ci politycy to, to samo zło, choć oczywiście to nieprawda i tak mówi propaganda pisowska i kremlowska, że wszyscy to to samo zło, ale prawda jest taka, że koalicja nawet najbardziej nieudolna nie zapewni nam faszyzmu, ani autorytaryzmu, ani dyktatury, nie wyprowadzi nas z Unii Europejskiej, nie popiera Putina. W przeciwieństwie do PiSu, a to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo i dobrze dba o finanse i urośliśmy już nawet za krótkich rządów koalicji, jesteśmy piątą największą gospodarką w Unii Europejskiej, także stajemy się powoli potęgą militarną, także są liczne plusy, ale muszę to powiedzieć, nie ma żadnego powodu, żeby w tej chwili Koalicja Obywatelska nie prowadziła w wojnie narracyjnej z PiS-em. Nie ma żadnego powodu oprócz tego, że są niekompetentni i że są patentowanymi leniuchami. Oczywiście, jak się dowiedziałam, spory fakt w tej przegranej narracyjnej, znaczy za, za, za tą przegraną narracyjną w sporej mierze odpowiada fakt, że o ile, jak na pewno zdążyliście zauważyć, PiS wynagradza swoich. PiS y, wynagradza, cudzysłów, wynagradza, ale popiera, daje, nie wiem, programy telewizyjne, daje zarobić dziennikarzom popierającym PiS. O tyle wiecie, jaką strategię przyjęła Platforma, bo często mnie pytacie, a dlaczego ten, tamten, ktoś tam nie ma programu w telewizji, a dlaczego są dziennikarze, którzy prowadzą orkę na ugorze bez żadnego wsparcia demokratycznych polityków. No to powiem wam dlaczego, bo Koalicja Obywatelska przyjęła politykę, że ci, którzy najbardziej walczyli z PiS-em, zarówno politycy, jak i dziennikarze, i nie robili tego dla własnych korzyści, tylko w obronie demokracji, mają nie dostać żadnej dobrej pracy, żeby, uwaga, taka jest oficjalna wersja, czy oficjalna, no przekazywana sobie od informatorów, ale jest ich wystarczająco dużo, żeby móc o tym opowiedzieć. Żeby, uwaga, PiS nie mógł ich oskarżyć, że ludzie ci dostali pracę w nagrodę. Wyobrażacie to sobie? W świecie, w którym funkcjonariusze PiSu są oficjalnie wynagradzani za swoją robotę, czyli PiS dba o morale swoich żołnierzy, Koalicja Obywatelska boi się wynagradzać autentycznie uczciwych ludzi, najbardziej zasłużonych w walce z PiS-em, którzy nie robili tego dla żadnych synekur, bo nikomu się w ogóle nie śniło, że wygra ta Koalicja Obywatelska, bo boją się oskarżeń ze strony PiSu, że wynagradzają swoich ludzi. No gratuluję, róbcie tak dalej, róbcie tak dalej, a potem się dziwcie, że pies z kulawą nogą nie mówi prawdy, oprócz już paru po prostu najbardziej zażartych osób, które nic z tego nie mają, a wręcz mogą być pewne prześladowań. Fa- fantastyczna strategia, gratuluję, żeby się pozbyć dziennikarzy, polityków, żeby pokazać ludziom, że waleczność się nie opłaca. Taka jest niestety prawda. Nie opłaca się walczyć z PiS-em, nie opłaca się walczyć z promowaniem faszyzmu, z populistami niszczącymi kraj, ponieważ miłościwie rządząca nam koalicja nie zamierza za to ani popierać, ani wynagradzać, ani nawet po prostu tego doceniać czy podziękować za to. Um, Woli się trzymać ludzi, którzy nigdy z PiS-em nie walczyli. No bo wtedy PiS nie będzie mógł im niczego zarzucić. A wiadomo, że najważniejsze jest, co powie partia, która ma dużo przestępców w szeregach, dużo aferzystów i w sumie to powinna być zdelegalizowana. Tak, ale najważniejsze jest, co powiedzą funkcjonariusze tych partii. Wracając do narracji, więc nie dziwcie się już, że media są jakie są i tak dalej, no bo jak chcecie wiedzieć, dlaczego politycy są jacy są i media są jakie są, to spójrzcie, kto jest wynagradzany ze swoje, za swoje czyny. Czy wynagradzane jest dobro, odwaga, odwaga cywilna, mówienie o nieprawidłowościach i walka z autorytaryzmem, czy wynagradzany jest konformizm, bierność, oportunizm, sprzedawczykostwo i robienie biznesów z politykami, nawet jak się jest niby dziennikarzem. Fantastyczny mamy klimat, ale potem ola Boga, prawość umiera. Uwielbiam to, po prostu uwielbiam, uwielbiam to. No dobra, chcę powiedzieć jasno, zatrudnijcie kogoś. Nie jesteście wszyscy Napoleonami, chociaż jak powiedział mi ostatnio znajomy bardzo blisko z P O, nie zatrudniają ekspertów, bo każdy tam się uważa za Napoleona, ale ja myślę, tak naprawdę się śmieję z tego, ale się nie zgadzam do końca. Ja myślę, że nie zatrudniają też ekspertów dlatego, że nie można robić różnych wałków. Wałków, słowa wałków używam tu umownie, ale różnych dziwnych rzeczy nie można robić. No na przykład gdyby zatrudniono ekspertów, to ci eksperci na pewno doradziliby przeprowadzanie konkursów do spółek Skarbu Państwa. Więc myślę, że Polska utonie w sytuacji, kiedy tak łatwo byłoby odeprzeć ataki populistów, dlatego że mm, Ludzie chcą robić wałki, także po demokratycznej stronie. Chcą robić ciemne, dziwne rzeczy poza oczami społeczeństwa, które nawet jeśli nie są do końca niezgodne z prawem, to są na pewno niezgodne ze standardami i podejrzane i dlatego Polska utonie. Bo gdyby zatrudnili profesjonalistów, to musieliby być dużo bardziej przejrzyści. Gratuluję naprawdę sobie jako dziennikarka i jako obywatelka takiego podejścia władz. Informuję władzę, informuję przede wszystkim moich widzów i, i, i słuchaczy, że do zwycięstwa narracyjnego nie wystarczy odpierać ataki. Jeżeli ograniczasz się do odpierania ataków, to zawsze ktoś ci narzuca narrację. Tak jak PiS koalicji, mimo że właściwie we wszystkim się myli, ma same afery i wszędzie kradnie, wszędzie kłamie i wszystko robi źle. Tak z grubsza. Nie wiem, nie widziałam dawno wpisu polityka, który albo by nie miał o coś zarzutów, albo by wprost nie kłamał, albo by nie było coś oskarżone, albo nie miał sprawy w, w prokuraturze, albo nie był agresywny, nie podjudzał, albo nie naruszał kodeksu karnego, prześladując ludzi za ich orientację, rasę, wyznanie, narodowość. Masakra. I oni, i takie typy i typiary narzucają narrację. Do zwycięstwa potrzeba ataków. Do zwycięstwa potrzeba ofensywy. Reaktywność nie wystarcza, żeby wygrać żadną wojnę, a już na pewno nie wojnę informacyjną. No zobaczcie na Cezarego Kuleszę, który skłamał w żywe oczy. Dobrze, że portal goniec kropka p l ma ten film. Skłamał w żywe oczy, że opisana przez portal właśnie Goniec impreza z politykami PiS, w której brał udział i kompletnie po pijanemu śpiewał pieśń religijną Barka. Możecie to nagranie zosta- w sieci zobaczyć. Skłamał, że ta impreza nie miała miejsca. Portal Goniec pokazał, że jednak miała miejsce. Zobaczcie, jak oni kłamią. Zobaczcie, jak oni kłamią. Naprawdę, kilku posłów Koalicji Obywatelskiej i pan rzecznik Szłapka, który rzecznikuje coraz lepiej, naprawdę nie wystarczą. Gdyby chociażby taką imprezę, będąc kompletnie pijanymi i zachowując się tak żenująco jak jakieś tańce i śpiewy pieśni religijnej Barka, gdyby coś takiego zrobili posłowie K O, to by przez rok minimum, no może dwa do wyborów, nie schodziło w ogóle z czołówek i było wykorzystywane przy każdej okazji. Nie wiem. Jedyne wytłumaczenie oprócz tych wcześniejszych, o których powiedziałam, czyli w sumie nie jedyne, tylko już trzecie, które przychodzi mi do głowy, to może to, że premier Tusk, bo niestety jest zarządzanie, zarządzanie wodzowskie partiami w Polsce i premiera Tuska ono też dotknęło, po prostu pozbył się wszystkich inteligentniejszych od niego ludzi, a zostawił samych najmniej inteligentnych, to i teraz naprawdę Nie ma mu kto doradzać. Temat, o którym mówiłam w poprzednim vlogu, no przecież PiS popiera Trumpa, popierając tym samym wprost Putina. W czasie zagrożenia wojną i hybrydową, która już się toczy, i tradycyjną. Przecież to jest samograj. PiS, który twierdził, że Putin spowodował zamach w Smoleńsku i zabił brata Kaczyńskiego. Dlaczego ja nic nie słyszę o działaniu rosyjskiej agentury w Polsce? Dzisiaj, słuchajcie, rano włączyłam sobie T V N dwadzieścia cztery. Dlaczego w ogóle ci politycy K O, P O nie przechodzą żadnych szkoleń medialnych? Dziś sobie włączyłam T V N dwadzieścia cztery o dziesiątej dwadzieścia rano. Musiałam niestety z zawodowego obowiązku wys- wysłuchać Kosiniaka-Kamysza, który tłumaczył, i on w ogóle serio stał przed dziennikarzami, to mnie dobiło, i tłumaczył, że wiatraki nie zabijają ludzi. I tłumaczył weto Nawrockiego. Brzmiało to tak, jakby on tłumaczył weto Nawrockiego, jakby on był rzecznikiem Nawrockiego. On tłumaczył, że prawdopodobnie otoczenie Nawrockiego wprowadziło go w błąd, mówiąc prezydentowi, że wiatraki zabijają ludzi. Pan prezydent został wprowadzony w błąd. Tak brzmi cytat z Kosiniaka-Kamysza. I on tłumaczył ludziom na antenie T V N dwadzieścia cztery, że wiatraki nie zabijają ludzi. Jeśli pan prezydent temu uwierzył, to się myli. A ja słuchałam tego i myślałam, gdzie ja jestem? Wiecie, że ja nie mam dobrego zdania o programach publicystycznych. W T V N to jest dla mnie w ogóle... Mam aplikację, ale nie, nie mogę tego oglądać. Teraz oglądam, bo się tam dużo dzieje. Uważam, że taki mam obowiązek, ale to jest tortura. To jest tak niski poziom merytoryczny. Tam nie ma żadnych pogłębionych analiz. Słucham dzisiaj tego Kosiniaka-Kamysza i myślę, Boże, przecież trwa wojna hybrydowa. Oprócz tego, że już dawno powinna istnieć wielka, wypasiona, mająca olbrzymie dofinansowanie, z poważnymi ludźmi ze służb zatrudnionymi tam za grube pieniądze, takimi jak generał Piotr Pytel i wielu innych dobrych polskich wojskowych. I ta instytucja powinna zająć się zwalczaniem aktywnym i ujawnianiem opinii publicznej przypadków rosyjskiej dezinformacji, ale też dezintegracji, bo przecież te wszystkie podpalenia, ten dron, który nie przenosił głowicy bojowej, ale mógł. Przecież to wszystko jest rosyjska dywersja. Tu nie trzeba być geniuszem. Dlaczego jeszcze nie ma takiej instytucji? Po prostu dlaczego telewizje typu T V N dwadzieścia cztery i wszystkie portale nie wałkują tematu wojny hybrydowej, ale na normalnym poziomie dla inteligentnych ludzi, których jest w Polsce bardzo wielu i którzy chcieliby wiedzieć, co się dzieje i mieć poważne, najświeższe informacje, a nie jakieś wypowiedzi i komentarze na poziomie przedszkola, bo kiedy minister obrony narodowej stoi i tłumaczy ludziom w T V N-ie, że wiatraki nie zabijają ludzi, to ja mam ochotę rzucić butem w telewizor. To ubliża mojej i waszej inteligencji.
Jeżeli Koalicja Obywatelska przy wszystkich atutach, które posiada i rzeczach, które robi, i ministrze Żurku, mam nadzieję, że Ewa Wrzosek, pani prokurator, zostanie wzięta do współpracy, wbrew tej doktrynie, o której powiedziałam, że ci, którzy najbardziej rządzili PiS-em, mają być odsuwani. Mam nadzieję, że zostanie wzięta współpracy, że oskarżenie dla Błaszczaka i, i zdjęcie immunitetu Macierewiczowi to są jakieś jaskółki zwiastujące wiosnę. Ale naprawdę jest ostatni moment i czas już się bardzo kurczy na zatrudnienie dobrych fachowców i trwanie przy nich do końca świata, fachowców od marketingu politycznego, bo premier Tusk wydaje mi się, że żyje jakimiś złudzeniami, że miliony Polaków czytają Twittera i jemu się wydaje, że jak jest inteligencko dowcipny na Twitterze, to świat padnie na kolana. Nie. Twittera czyta w Polsce i ma w Polsce, uwaga, kilka procent ludzi. Ja wiem, że społeczność twitterowa w to nie uwierzy, ale kilka procent ludzi, panie premierze. Tam się nie robi polityki. Jeżeli pan tak uważa, to żyje pan w bańce. Potrzeba profesjonalistów i potrzeba słuchać tych profesjonalistów. I potrzeba pogodzić się z faktem, że może wtedy dziwnych interesiczków i dorabiania na boku nie będzie, chociaż PiSowi zatrudnianie profesjonalistów i nawet przechodzenie ponoć szkoleń z tego, jak profesjonalnie kłamać, media o tym pisały, nie przeszkadza w robieniu wałków na boku, a nawet jak widać popełnianiu przestępstw, więc głowa do góry. Kochani, nadal większość osób regularnie oglądających ten kanał i lubiących ten kanał i wpisujących komentarze nie subskrybuje go, więc proszę o subskrypcję, dzięki którym te treści niosą się dalej. Przypominam, że możecie wspierać moją pracę, jeśli uważacie, że moja praca Was wspiera, na patronite kropka pl ukośnik Eliza Michalik. A dla wspierających moim podziękowaniem jest podcast Co to dla nas znaczy, dostępny na Spotify i Patronite Audio. Nowe odcinki publikuję co czwartek. Do zobaczenia za dni kilka.